Prezentuję teraz hodowcy gołąbka o numerze PL-01-24-7840. Jest to taki ciemny niebieski gołąbek, wyhodowany tutaj z gołębi rozpłodowych. Gołąbek ten, ojcem tego gołąbka jest samczyk 12595, który jest wnukiem do mojej tej lotniczki 7567 i synem gołębia z hodowli Krzysztofa Węgleskiego, który był takim zimbredowanym, który jest takim inbredem na matkę Fiony, tej samicy, która była olimpijką w D kategorii. Jeżeli chodzi o mamę tego gołębia, jest oryginalna samica z hodowli Grzegorza Skoniecznego o numerze 3008. Jest to pełna siostra tej samicy, która w 2023 roku na finale na Patai usiadła 42. I matka ta jest córką Possibility od Michała Trójczaka, łączona na córkę Joyce, oryginalną samicę z hodowli Jelle Jelema. Także są tu geny długodystansowe. Jeszcze wrócę do tego ojca, tego Mutka. To ten ojciec wydał mi taką samiczkę już, która wygrała lot rejonowy z maratonu na 5 oddziałów. Także są to, myślę, sprawdzone geny. Tutaj właśnie łączymy je, bo najlepiej te połączenia wychodzą na gołębie właśnie takie nowo wprowadzone z holenderskich hodowli, tych długodystansowych i to się u nas sprawdza. Także polecam też tego gołąbka, zgrabny, taki no, gołąb długodystansowy. No. Także polecam tego gołąbka. No jest teraz rozpierzony, no ale no tak jak mówię, no jest to akurat taki okres, początek października, gdzie te gołębie no niestety rzucają tą pokrywę. Teraz przyszły takie pochmurne dni, to jeszcze ta intensywność tego pierzenia wzrosła. Także bardzo fajny gołąbek. Myślę, że ktoś, kto go zakupi, za kilka lat może coś powiedzieć właśnie o porządnych gołębiach na długi dystans.